Bardzo udany rzut.
I pięć punktów.
Bardzo ładne, klasyczne pięć punktów. Tutaj nikt nie miał wątpliwości, że wszystkie łapy psa znajdowały się w powietrzu podczas złapania dysku. Kiper był bardzo ambitny, ale niestety nie udało się schwytać e, tego rzutu, ale nadal mamy szansę na bardzo dobry rezultat. Została minuta do końca. Przypominam Państwu, że runda trwa dziewięćdziesiąt sekund, a liczy się pięć najlepszych rzutów. Drugi chwyt.
Cztery punkty, razem dziewięć. Przypominam, dwadzieścia jeden daje ci awans.
Kolejny dobry rzut. I jest chwyt.
Cztery i pół punktu.
Mamy, mamy już trzy udane chwyty i trzydzieści sekund do końca.
Trzynaście i pół razem. Cztery punkty. To jest razem siedemnaście i pół punktu.
Cztery chwyty i sporo czasu na oddanie ostatniego rzutu. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i czas.
Opłacało się poczekać. Pięć punktów, proszę Państwa, dwadzieścia jeden i pół punktu.
Czyli Dominika i Kiper obejmą prowadzenie.
Dwadzieścia dwa i pół punktu, przepraszam. Wychodzicie na prowadzenie.